Gideon Falls to ciekawy przypadek. Czasem tak bywa, że coś smakowitego, ach, zrządzeniem losu zostaje odepchnięte na bok, bo tonie w potoku bardzo dobrych gier, świetnych książek, wciągających komiksów. To trochę tak, jak jesteście w związku ze świetną dziewczyną, która ma wszystko,
Oh my God!
a już mierzycie jej koleżankę. No i żeby dodać pikanterii, pojawia się ona, ta trzecia. Super się z nią rozmawia, ma absolutnie wszystko, ale jesteście już ze świetną laską i mierzycie jej koleżankę. W skrócie, nie. A to błąd. Bo właśnie na nią powinniście zwrócić uwagę, podobnie jak na Gideon Falls.
Oh, stop. You make me blush.
Bo pierwszy tom, czyli Czarna Stodoła, jeśli jest jakimś prognostykiem na pozostałe tomy, <laughs> no, <laughs> proszę Państwa, ma swoją niezwykle charakterystyczną, specyficzną i indywidualną kreskę. Kreska, która jest zdecydowaniem, zdecydowanym wyróżnikiem spośród wszystkich komiksów, jakie posiadam. Jest naprawdę czymś, a tym bardziej, że mi leży, to chyba najważniejsze. Bo gdyby była charakterystyczna, specyficzna i co tam jeszcze przyjdzie Wam pozytywnego do głowy, ale nie leżałaby Wam wizualnie, no wtedy byłby problem. Na szczęście z Gideon Falls tak nie jest.
Oh, hell no!
A skoro ustaliliśmy już, że wizualnie komiks mieści się w bardzo tolerancyjnych przedziałach dziewięćdziesiąt sześćdziesiąt na dziewięćdziesiąt, przejdźmy do mniej interesującej treści, czyli co ma do powiedzenia.
Yeah. Yeah, baby! <laughs> Yeah.
A do powiedzenia ma zaskakująco dużo. W ostatnich latach, w ostatnim czasie Bardzo trudno szukać hmm, książki, filmu, gry, która ma swoją indywidualną duszę, swój indywidualny przekaz, charakter, e, może nawet przesłanie, ale to jest pięciotomiszcze w sumie, więc tak naprawdę jeszcze nie wiem, czy to będzie się rozciągało na kolejne tomy, ale nie wiedząc tak naprawdę, jaki jest główny wątek fabularny, bo starając się nie spoilować, pojawia się tutaj Czarna Stodoła. E, uniwersum jestem zafascynowany. E, jest tutaj dreszczyk emocji, dreszczyk niepewności, dreszczyk strachu, dreszczyk what the fuck, dreszczyk co tu się dzieje, dreszczyk gdzie oni są, gdzie ja jestem i co ja właśnie czytam. E, komiks jest naprawdę dobrze napisany i dobrze narysowany. E, nie jest niestety przesadnie gruby, ale nawet na tych kilkudziesięciu stronicach udaje im mu się narysować postaci w taki sposób, że każda jest indywidualna, niepodległa, unikająca klisz, chociaż niektóre rzeczy będą Wam wpadały w oko jako, że coś już gdzieś widzieliście w innym medium. Jednak postaci napisane są w ten sposób, że nie będzie to chrzęściło między zębami. Jednak komiks w kontekście tej recenzji przedstawia dwa wyzwania.
Holy fuck.
Po pierwsze jest relatywnie krótki, po drugie jest dobry, po trzecie nie mogę spoilować. Dlaczego trzeci raz, pomimo że mówiłem o dwóch rzeczach? Bo idę zawsze krok dalej.
Kmiocie.
Mimo wszystko nie jest to hmm, zamknięta historia, czyli bardzo pozytywne wrażenie z pierwszego tomu może być spitolone przez kolejne. Tym niemniej, na tą chwilę mm, Gideon Falls jest propozycją dla osób, które mm, lubią dreszczyk emocji, które nie lubią, kiedy wszystko jest od razu wyjaśniane, które lubią mm, ciekawe postaci, gdzie historia jest o, przynajmniej na razie, ociera się o thriller, tudzież delikatny horror, gdzie uniwersum wciąga, postaci są ciekawe, no i chciałoby się więcej. No, no jak chce się więcej, no to tom się wtedy kończy. Tym niemniej, jeżeli szukacie czegoś poza mainstreamem, to znaczy D C i Marvel, to Gideon Falls zdecydowanie, przynajmniej pierwszy tom, zasługuje na Waszą uwagę. Ja mogę szczerze polecić, wchłonąłem komiks szybko i nie mam z tego powodu absolutnie żadnych wyrzutów sumienia. Mam nadzieję, że jeśli Wy się zdecydujecie, Też nie będzie Wam doskwierało sumienie.
We interrupt our program to bring you this important message.
A w ramach informacji gminnych spieszę donieść, że przeczytałem pierwszy tom, nie? No i kupiłem wszystkie, wszystkie pozostałe tomy, a także jeszcze dwa inne komiksy, więc możecie spodziewać się pierwszego comic haulu na kanale moim skromnym, niewielkim. Nie wiem dokładnie, kiedy materiał wyląduje. Niemal na pewno recenzja pierwszego tomu Gideon Falls wyląduje przed Comic Haulem, ale spodziewajcie się, bo to będzie jakieś siedem tomów komiksowych do omówienia, które wylądują na kanale. Chociaż jeszcze nie jestem do końca pewien, czy jeśli chodzi o Gideon Falls, będę recenzował je pojedynczo, czy pójdę hurtem. Chociaż skłaniam się do podejścia hurtowego, bo jak raz zacznę czytać, to po prostu chcę jak najszybciej skończyć, zakładając, że historia będzie trzymała poziom z pierwszego poziomu. Także komiksy nadeszły. Nawet ten jeden mainstreamowy, no ale nie mógłbym go nie mieć w swojej kolekcji, tym bardziej, że przeczytałem go w oryginale, czyli po angielsku lata temu i strasznie długo trwało, żeby polskie wydawnictwa, a w zasadzie jedno, dostrzegło wartość polskiej edycji tego komiksu, no ale w końcu nadszedł. No, tego wam nie zespoiluję, chociaż e, już i tak sporo powiedziałem, więc jeśli jesteście bystrzy, to prawdopodobnie jesteście w stanie zawężyć krąg podejrzanych. No. A pierwszy tom Gideon Falls oczywiście brać.
Kaboom, baby!
A ja zapraszam do sprawdzenia pozostałych materiałów na kanale, a także subskrypcji. Dzięki za dziś i widzimy się w kolejnym odcinku.